Zdarzyło Ci się kiedyś, że zgubiłeś pewną rzecz i nie wiedziałeś, gdzie ją zostawiłeś? A mi wydarzyło się coś podobnego. Pewnego dnia wracam do domu i jedna z sióstr mówi mu, wiesz co, tam nie obok kaplicy na, na stole leży zeszyt. Nie wiem, czy jest ten zeszyt, ale, ale jest, nie wiem, zobacz go, zobacz go, po prostu nie jest mój, więc ktoś zgubił ten zeszyt. I zaczyna mi opisywać, jak, jaką ma okładkę i ja tak sobie ją, ją słucham i zastanawiam sobie, przecież ja mam taki sam zeszyt, ale przecież ja wiem, że mój zeszyt jest w pokoju, ja go nie wynosiłam z pokoju, a na dodatek ten zeszyt jest dla mnie bardzo ważny i ja mam go zawsze schowany w biurku. Ale myślę, no nic, zobaczę, czy jest ten zeszyt. I nagle podchodzę do tego stołu, otwieram zeszyt i okazuje się, że to jest mój zeszyt, ten zeszyt, który, ja, który myślałam, że jest schowany w moim pokoju i na dodatek ten zeszyt, który był dla mnie bardzo ważny. I jeszcze na dodatek ja w ogóle nie pamiętałam, w którym momencie wyniosłam ten zeszyt z pokoju. Przez tą historię chcę Ci opowiedzieć, jak dobry jest Pan Bóg. Pan Bóg, który nas kocha, który się o nas troszczy w sposób nieopisany. My czasami chcemy, chcemy, chcemy zatroszczyć się o nasze problemy, chcemy pomagać innym, chcemy, to my chcemy rozwiązywać problemy naszego życia. I nagle okazuje się, że Pan Bóg jest tym, który walczy o nas, jest tym, który chce rozwiązywać problemy naszego życia, tym, który się troszczy o mnie. Tak jak się zatroszczył o te rzeczy materialne, o ten mój zeszyt, tak zatroszczy się o Twoje życie, o Twoje problemy, o Twoje sprawy, o Twoją pracę, o Twoją rodzinę. Zatroszczy się o wszystko, ponieważ to wszystko z Twojego życia jest bardzo ważne dla Niego.